Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w moim małpim gaju. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają moje przygotowania pod King of the North, moje ostatnie zawody w karierze, takie, na które stawiam wszystkie karty, na których byłem już 3 razy, teraz jadę czwarty raz, 2 razy z rzędu wygrałem, teraz lecę po złotego hat-tricka. Sami zobaczcie, jaka to jest totalna rzeź i jak takie przygotowania wyglądają od kuchennej strony. Dajcie mi tylko chwilę, ja się szybko przebiorę i zaczynamy trening. Poznajcie historię tej kamizelki obciążeniowej. Ona już swoje przeżyła, mam ją już trzeci rok i przeżyła pierwsze moje przygotowania pod Kinga. Tutaj są wkłady, miejsca na wkłady i troszkę się to poniszczyło. Zaniosłem to ostatnio do krawcowej i te pierwsze 3 wkłady mi tu zszyła, tylko że te wkłady są zbyt duże, żeby tu teraz weszły, bo się troszkę to ściaśniło, no nie? Jak są tutaj takie małe kuleczki obciążeniowe. O, takie coś, nie? Muszę to troszkę chyba rozpruć.
2 hours later.
Po długich zmaganiach, słuchajcie, udało się w końcu tą kamizelkę naprawić, wsadzić te wkłady. Patrzcie, ile tego ołowiu. <laughs> Kurwa. No, ale kamizela siedzi. Tak więc zaczynamy teraz rozgrzewkę i trening główny. Od czego zaczynam rozgrzewkę? Słuchajcie, od tego, że robię tą metodę kroków, o której wspominałem w ostatnim materiale o wydolności oddechowej, więc jeśli nie wiesz, o co chodzi, to wejdź sobie do tego materiału i będziesz rozumiał lub rozumiała, co teraz na bieżni będę właśnie wykonywał. Pierwsza runda to jest runda kwalifikacyjna. Z 16 zawodników przechodzi 8 najlepszych z najlepszymi czasami. Ta runda jest, powiedzmy, taka dla mnie rozgrzewkowa, ona jest taka przejściowa, ale trzeba dać z niej siebie wszystko, ponieważ im lepszy ma się czas, tym potem można trafić na, powiedzmy, lżejszego zawodnika. Dlatego, że pierwszy, który ma pierwszy czas, startuje z ósmym. Pierwszy z ósmym, drugi z siódmym, trzeci z szóstym, czwarty z piątym, no nie? Potem jest runda ćwierćfinałowa. Ogólnie ćwiczenia się powtarzają, tyle że dokłada się więcej powtórzeń. Przykładowo w rundzie kwalifikacyjnej jest tam 3 pistolety na jedną, drugą nogę, 3 muscle-upy, 15 pompek, 10 pull-upów, 15 dipów. A runda ćwierćfinałowa to już jest 5 przysiadów na jednej nodze, 5 muscle-upów, więc jest już tego po prostu więcej. Z rundy ćwierćfinałowej startuje się 1 na 1 i ten, który jest szybszy, to przechodzi do rundy półfinałowej. Runda półfinałowa jest praktycznie prawie taka sama jak ćwierćfinałowa, też wygrywa najlepszy i wyłania się zwycięzców, oni potem pomiędzy sobą walczą i jest runda finałowa, która jest po prostu z kamizelką obciążeniową i jest dowalona. Totalna rzeź. Ja oczywiście przygotowuję się głównie pod rundę finałową, bo stawiam oczywiście wszelkie karty na zwycięstwo i rundę półfinałową też raz w tygodniu trenuję, żeby tam też się zaadaptować.
Jeszcze 10 pull-upów. Dobijam tu dwa pull-upy. Wiecie, dlaczego kocham te zawody? Bo weryfikują po prostu każdego zawodnika pod kątem wszechstronności. Macie tutaj element gibkości, bo pistoletów nie zrobi się, jak się nie ma mobilności w stawie skokowym czy w innym segmencie. Wydolność oddechowa, wytrzymałość, technika musi być, kondycja, siła, bo tam będzie też przerzucanie opony 300-kilowej. No wszystko to powinno być tak naprawdę na swoim miejscu. Jest plyometria, bo muscle upy są, czyli dynamika i jak ktoś nie jest kompletny, to nie wygra tego i tyle. O. Bieżnia.
O kurwa. Nie mam siły wstać, kurwa. Tak w wielkim skrócie, te zawody można byłoby nazwać takim street workoutowym crossfitem. Nie obrażając, ale serio, bo tu macie wszystkie elementy, jest nawet bieg właśnie, jest opona, tyle że tutaj w przeciwieństwie czasem do crossfitu jest mocno rygorystycznie trzymana technika i to mi się w tym podoba. Tak pomiędzy seriami chciałbym wam się pochwalić takim prezentem, dostałem go od mojego podopiecznego. I słuchajcie, tutaj macie 7 czakr złożonych w taką mandalę, czyli tak naprawdę taka czakralla. <laughs> Są centra energetyczne ogólnie, jeśli ktoś nie jest w temacie. I każde centrum energetyczne ma swoją częstotliwość i wibrację, no nie? Ma też swoją ilość spinów. No i do tego można medytować, albo do konkretnej czakry można medytować. Każda czakra to też stymulacja konkretnego gruczołu. U nas w ciele jest ich 7 takich głównych. Mamy czakrę korony, jest czakra trzeciego oka, taki kolor fioletowy. Mamy czakrę gardła, czyli niebieski, czakra serca, czakra splotu słonecznego, czakra sakralna i czakra korzenia, czyli podstawy. Dobra, słuchajcie, jestem po 3 rundach finałowych, robota wykonana, zawody już w tą sobotę w Dolnym Kubinie na Słowacji. Jedzie polska ekipa, chyba z Polski startuje około 7 ludzi bodajże, więc będzie fajnie, będzie się działo. Moje poczynania i nasze poczynania będziecie oglądali na moim Instagramie, do którego zachęcam. Tam możecie śledzić wszystko na bieżąco. Link do Instagrama znajdziecie w opisie. No i co? Jedzie Polska rozjebać, psycha z nami, psycha z wami i serdecznie pozdrawiam.